A kiedy z taką nastolatką mm, zalecasz udać się na wizytę do ginekologa?
Od pierwszej miesiączki. I ja uważam, że taka pierwsza...
Tak? I wtedy normalnie badanie ginekologiczne, czy tylko takie zapoznawcze?
Nie, nie. To z zasady jest taka rozmowa, przedstawienie gabinetu. Ja to w ogóle jak mam takie dziewczyny na wizycie, to tak dzielę tą wizytę trochę na pół, czyli trochę właśnie rozmowy, trochę przedstawienie się, z drugiej strony trochę powiedzenie tego, na czym polega cykl, co powinni zrobić rodzice, ale e, oczywiście mm, poruszam ten temat, troszkę o kalendarzyku e, miesiączkowym, o aplikacjach, które fajnie nam pomagają w e, cyklach, e, o tym, jak dbają o higienę, bo to też jest bardzo ważne, tak?
Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że nie wszystkie dziewczyny korzystają z toalety, z prysznicu, z prysznicy, że to też trzeba wytłumaczyć, że się zaczynamy bardziej pocić, prawda, że to też ma znaczenie, że nie zawsze musimy używać podpasek, nie zawsze wkładek, więc to jest bardzo ważne. No i potem przechodzę do tego takiego czasu badania. Jak dziewczyna jest gotowa, to badam ją na fotelu ginekologicznym, ale nie używam wzierników.
Mhm.
Oglądam tylko zewnętrznie narząd rodny, czy jest ok, i robię U S G przez brzuszek.
Mhm.
Czyli de facto ta wizyta może z pozoru jest stresująca, ale tak szczerze to nie jest. I uważam, że dużo robi roboty przygotowanie przez rodzica, bo inaczej jest, jak ta dziewczynka mi przychodzi przygotowana przez mamę i ona wie, że nie będzie źle, że nic ją nie będzie bolało, a inaczej, jak jest zaciągnięta za włosy do gabinetu, bo takie wizyty też się zdarzają.